Drodzy Państwo, kolejna emisja ekstremalnych wyczynów Wiktora. Nie wiem, gdzie w tej chwili się znajduje, ale poprosił, żebym Jest. Jest. Nadjeżdża. Proszę zobaczyć. Ogromna prędkość. Slalom. I co? Piękne wheelie z wyskokiem. Szacunek. Piękny wheelie. Nawrót. Zobaczymy, co teraz. Tutaj są ekstremalne tereny. Państwo widzą. Ogromne przeszkody. Pięknie. Odpowiednia szybkość, podrzut. Cały czas zachowany balans ciałem. No i zobaczymy teraz, co nastąpi. Piękne opanowanie, spokój, podrzut i ewentualnie piękne lądowanie. Dziękujemy bardzo. Nie, jeszcze będzie coś. Pięknie. Chociaż zbyt krótkie, zbyt niskie. Powtarzamy. Powtarzamy, Wiktorek. Powtarzamy ten skok, bo był zbyt krótki i niski. Popracuj nad tym. Odpowiednie wyniesienie. Szarpnięcie. Teraz było pięknie. Super. To było piękne pokazanie jazdy na BMX-ie. Witamy, a jednocześnie żegnamy. Do kolejnego odcinka.